Czasy panowania ostatniego króla, Stanisława Augusta Poniatowskiego, to jednocześnie epoka oświecenia, którego wizualnym manifestem był klasycyzm w sztuce. Wykopaliska w Pompejach i ogólnie naukowe, a nie religijne postrzeganie świata wraz z nowymi prądami filozofii spychały stary świat barokowego blichtru do niebytu, jako estetykę obskuranstwa i ciemnoty. Jednak w kręgach społecznej elity nie brakowało wyrafinowanych estetów, którzy w sztuce baroku dostrzegali akcenty czystego piękna, jednocześnie doceniając zalety oświeceniowego klasycyzmu. Takim erudytą był sam król, który znacząco wpłynął na kształt gmachów projektowanych przez nadwornych architektów. To jego zasługą jest stworzenie niepowtarzalnego stylu, nazwanego później stanisławowskim, który z wdziękiem i swobodą łączył wątki barokowe i rokokowe z klasycystycznymi. O braku wyraźnej granicy między oboma stylami, przynajmniej w kręgu mecenatu królewskiego, dowodnie świadczą wyrastające naprzeciw siebie dziedzińcowe elewacje zamkowych skrzydeł. Północna, z epoki saskiej, autorstwa Gaetano Chiaveriego oraz o dwadzieścia lat młodsza elewacja południowa, wykreowana w pierwszych latach panowania Stanisława Augusta przez nadwornego architekta Jakuba Fontanę. Świadomie nawiązał on do przeciwległego wzorca i tylko specjaliści mają temat do dyskusji, czym i czy w ogóle różnią się obie elewacje, z których druga, jakoby, zwiastuje zmiany w kierunku klasycyzmu. Z nazwiskiem tego właśnie twórcy jest związany przyległy do zamku pałac pod Blachą, którego zagadki przyprawiły o ból głowy kilka pokoleń badaczy. Do niedawna uważano, iż jest to gmach pochodzący z przełomu siedemnastego i osiemnastego wieku i to jeszcze zbudowany z wykorzystaniem murów starszej kamienicy. Monumentalna kolumnada fasady mogła być równie łatwo przypisana do epoki baroku, jak i klasycyzmu. Historycy sztuki arbitralnie skojarzyli ją z barokiem, mając jedynie poważny problem ze znalezieniem analogii w innych pałacach wczesnej epoki saskiej. Nazwa pałacu niedwuznacznie wskazywała na tamte czasy, w których blaszane pokrycie dachu było jeszcze czymś wyjątkowym. Przełomem okazały się badania architektoniczne przeprowadzone przed piętnastoma laty. Jednym z zadań było rozwarstwienie murów z różnych epok i określenie, w jakim stopniu pałac został przebudowany po pożarze w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym. I to niespodzianka. Nie znaleziono żadnych śladów starszych faz budowy, ani jakichkolwiek zwęglonych cegieł z tamtej epoki, takich, jakie utrwaliły się po powtórnym spaleniu rezydencji w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym.
Wniosek mógł być tylko jeden. U progu panowania Stanisława Augusta rezydencja została wzniesiona najprawdopodobniej na nowo, z zachowaniem jedynie wcześniejszych piwnic. Co ciekawe, panorama miasta pędzla Canaletta dowodzi, iż pałac został pokryty dachówką, a nie blachą. Jego nazwa więc nie mogła się wywodzić z tamtych czasów.
Na tym nie koniec zagadek. Inwentarze pałacu z pierwszych lat dziewiętnastego wieku, a więc z czasów, gdy rezydował w nim książę Józef Poniatowski, opisują liczne komnaty, a przede wszystkim zespół apartamentów zajmowanych przez ekscentryczną przyjaciółkę właściciela, hrabinę de Vauban. Problem w tym, iż wszystkich tych pomieszczeń nijak nie da się umiejscowić w obecnie istniejącej kubaturze gmachu.
Podczas wspomnianych prac badacze odkryli jednak tajemniczą niszę w narożniku oficyny przyległej do trasy W Z. Takie wnęki nie były niczym dziwnym we wnętrzach i z inwentarza było wiadomo, iż posiadała je we wszystkich czterech narożnikach jedna z komnat. Porównanie tego zapisu ze starymi planami miasta doprowadziło do rozwiązania tajemnicy. Dziwna wnęka była rzeczywiście pozostałością tej komnaty, co naprowadziło na trop nieznanej dotychczas rozbudowy rezydencji, właśnie na potrzeby pani hrabiny. Jak mogło więc dojść do zupełnego wyeliminowania tego faktu z annałów historii? Odpowiedź okazuje się prosta. Nowa część pałacu przetrwała jedynie czterdzieści lat i nie została odnotowana na żadnym przekazie ikonograficznym. Znikła wraz z budową wiaduktu Pancera, który połączył plac zamkowy z Powiślem, a później z mostem Kierbedzia. Dziś w tym miejscu biegnie wykop trasy W Z, to też jedynym śladem rozbudowy pozostała rzeczona nisza. W poprzednim odcinku naszego cyklu opowiedzieliśmy już, jak Imć pan Gniński zamieszkał w kuchni przerobionej na pałac. Ale to nic w porównaniu z decyzją króla Stanisława Augusta, który wzgardził apartamentami zamkowymi i saskim pałacem, wybierając odosobnienie w łazience. Chodzi rzecz jasna o budynek dawnej łaźni Stanisława Herakliusza Lubomirskiego, który król nabył wraz z całą okolicą i zamkiem ujazdowskim. Pierwotnie zamierzał zamieszkać właśnie w nim i zainwestował spore pieniądze nie tylko w przebudowę Ujazdowa, ale też w wytyczenie całego układu osi urbanistycznej po zachodniej stronie zamku. Ocienione szpalerami drzew aleje o gwiaździstym układzie, zbiegające się przy rondach, biegły wśród pól i łąk. Dziś tworzą sieć ulic i okrągłych placów, osnowę układu południowego śródmieścia. Zmiana decyzji króla, który wolał łaźnię od zamku, to efekt otwartości na nowe liberalne i rewolucyjne prądy filozoficzne płynące z Francji. Monarcha doskonale znał głoszone przez Jeana Jacques'a Rousseau koncepcję naturalnego wychowania i hasła powrotu do natury. Cóż, gdy za taką w ówczesnych kręgach dworskich przewrotnie uważano starannie wyreżyserowane ogrody sentymentalne, pozornie naturalne krajobrazy znaczone sztucznymi ruinami. Stanisław August i w tym wypadku próbował pogodzić ogień z wodą, część założenia aranżując w tradycyjnym guście francuskiego baroku, część zaś na sposób angielski, ze swobodnie rozmieszczonymi kępami drzew, krętymi alejkami, sadzawkami i sztucznymi ruinami.
W swych zamierzeniach nie był odosobniony, a i w samej Warszawie powstało wiele znanych w całej Europie ogrodów sentymentalnych, jak na przykład Powązki Izabeli Czartoryskiej czy Mokotów Izabeli Lubomirskiej. Przebudowa łaźni wymagała czasu, więc pierwszą siedzibą króla stał się pospiesznie wykończony w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym iście miniaturowy Biały Domek. Początki rozległego zespołu rezydencjonalno-krajobrazowego były więc bardzo skromne, podobnie jak w przypadku Wilanowa z czasów Jana trzeciego. Biały Domek zachował się do dziś wraz z wnętrzami, których wystrój parokrotnie, ale nie radykalnie modyfikowano. Poszczególne komnaty i pokoje królewski architekt Dominik Merlini skomponował w różnych stylach, wykorzystując wszystkie modne ówcześnie prądy w architekturze. Mamy więc klasycystyczną salę jadalną ze ścienną dekoracją w typie tak zwanej groteski pompejańskiej, następnie pokój chiński zaprojektowany w duchu orientalizmu oraz gabinet ośmioboczny z polichromią krajobrazową w guście sentymentalizmu. Z zewnątrz skromny wystrój, pasy rustyki na wszystkich elewacjach, balustrada attyki i belwederek niewątpliwie należą do repertuaru form wczesnego klasycyzmu, ale okna pięterka tradycyjnym kształtem tkwią jeszcze w epoce baroku. Gdy król zamieszkiwał w Białym Domku, trwała przebudowa łaźni prowadzona również przez Merliniego. Osadzony na sztucznej wyspie pawilon został znacząco rozbudowany, a jako pierwsza została w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym ukończona elewacja południowa. Niemal konsekwentnie klasycystycznej konwencji przeczą jedynie pękate barokowe balkony dodane na życzenie króla. Monarcha zażądał też uszanowania dawnej tylmanowskiej fasady łaźni z czasów Lubomirskiego. To trudne zadanie Merlini rozwiązał niezwykle pomysłowo, ukrywając starą elewację w tle kolumn wgłębnego portyku. Późniejsza elewacja północna została wykreowana w znacznie bardziej surowej wersji klasycyzmu, z centralnym segmentem ukształtowanym na podobieństwo antycznej świątyni. W duchu antyku zostały odkute także liczne posągi zdobiące taras i attykę. Pożar pałacyku w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, mimo późniejszej pieczołowitej rekonstrukcji wnętrz, pozbawił nas wielu charakterystycznych elementów wystroju, przede wszystkim malowideł. To one, szczególnie te w sali Salomona, decydowały o dwoistości wyrazu stylu stanisławowskiego, będąc typowe dla sztuki baroku, podczas gdy inne elementy dekoracji, zachowane do dziś, są klasycystyczne. Dużą ciekawostką i dowodem kultury monarchy są trzy sale adaptowane z dawnej łaźni z zachowaniem zasadniczych elementów barokowego wystroju, przede wszystkim holenderskich kafelków naściennych. Komnaty pałacowe powstawały w różnym czasie i dwie najpóźniejsze, kończone przez Merliniego i Jana Chrystiana Kamsetzera już po wyjeździe króla do Grodna i Petersburga w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, uzyskały postać surowego klasycyzmu. To całkowicie przebudowane i do dziś w pełni oryginalne sala balowa oraz rotunda. Na terenie Parku Łazienkowskiego przetrwało w oryginalnym stanie wiele gmachów i budowli opracowanych w rozmaitej stylistyce, przeważnie według projektu Dominika Merliniego. Do najcenniejszych takich obiektów należy stara pomarańczarnia, pełna pamiątek przeszłości.
Niegdyś zimowały w niej drzewka pomarańczowe, ale oprócz tego została urządzona galeria kopii antycznych rzeźb, a przede wszystkim teatr dworski. Sala teatralna jest zupełnym fenomenem i to nie tylko w skali Warszawy. Takich bowiem wnętrz sprzed dwustu pięćdziesięciu lat przetrwało w Europie zaledwie kilka. Unikatowość polega na konstrukcji, albowiem niemal wszystkie elementy wnętrza zrobiono z drewna i gipsu. Co krok padamy ofiarą złudzenia optycznego, ponieważ z gipsu na drucianym szkielecie wykonano wszystkie posągi, a drewno kryje się nie tylko pod malowanymi marmoryzacjami kolumn i filarów, ale i w całej oprawie sceny z nadprożem, pozornie pokrytym płaskorzeźbami. W rzeczywistości jest to światłocieniowa malarska dekoracja, czyniąca złudzenie rzeźbionego reliefu. Takie iluzjonistyczne efekty zostały do perfekcji rozwinięte w sztuce baroku, ale jak widać, w stanisławowskiej odmianie klasycyzmu nic nie straciły z aktualności. Iluzjonistyczne są również namalowane na pozornym pięterku loże wypełnione publicznością, natomiast czysto antykizującą manierę reprezentuje malowidło na plafonie przedstawiające Apolla na kwadrydze, dzieło Jana Bogumiła Plerscha.
Po zniszczeniach wojennych Warszawa jest wyjątkowo uboga w dekoracje malarskie zabytkowych wnętrz. Tym większym zaskoczeniem przed kilkunastoma laty było odkrycie w Starej Pomarańczarni, a dokładniej w Galerii Rzeźb Antycznych, polichromii pokrywających wszystkie ściany i sklepienie. Po pracach konserwatorskich możemy zobaczyć krajobraz architektoniczny z motywami antycznymi, które wyrażono za pomocą barokowej iluzji. Fałszywe kolumny i równie nieprawdziwe arkady otwierają nam widok na krajobraz z budowlami rzymskimi. Nad całością kompozycji dominuje błękitne, pokryte obłokami niebo.
Jak się przekonaliśmy, droga ewolucji stylowej od baroku do klasycyzmu była kręta i wyboista. Nie inaczej rzecz się miała z architekturą sakralną. Kościół karmelitów bosych przy krakowskim Przedmieściu pochodzi wprawdzie z siedemnastego wieku, ale przez ponad stulecie z braku funduszy pozostawał nieukończony. Brakowało między innymi fasady i dopiero w tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym roku rezydujący w sąsiednim pałacu Karol Radziwiłł, zwany Panie Kochanku, zamówił jej projekt u Efraima Schrögera. Co powodowało magnatem, aby wydać fortunę na wspaniałą fasadę, która miała być w całości wykonana z kamienia jako jedyna w mieście? Po części pewnie próżność, a po części może chęć pokuty za rozliczne grzechy. Fasada miała być nie tylko kosztowna, ale i najnowocześniejsza w Warszawie, w pełni już klasycystyczna. Gdyby powstała krótko po zaprojektowaniu, byłaby pierwszą wykreowaną w tym stylu w mieście. Niestety, kłopoty uwikłanego w politykę Radziwiłła, skutkujące wieloletnią banicją, spowodowały, iż do prac przystąpiono dopiero po kilkunastu latach, kończąc je w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym dziewiątym.
Schroeger nie miał doświadczenia w stosowaniu nowych form stylistycznych i w rezultacie zestawił różne, właściwe antykowi elementy w całość najzupełniej niepowtarzalną, wprawdzie jednolitą stylowo, ale kompozycyjnie zależną od typowych barokowych fasad parawanowych. Mówiąc prościej, zachował znany od niemal dwóch stuleci układ o spiętrzonych przęsłach, zastępując wszakże detale barokowe klasycystycznymi. W ten sposób w miejsce spływów ujmujących górną kondygnację wprowadził dziwaczne dzwonniczki przypominające latarnie przy karocach, a zamiast wieńczącego frontonu wielką banię, glob ziemski, a na nim złoconą hostię na splotach pokonanego węża. Symbol wiary. Niezwykła fasada nigdy nie znalazła naśladowców, jest więc niepowtarzalna, a co ważniejsze, w pełni autentyczna.
W kręgu kultury oświecenia naśladownictwo architektury antyku nie było jedynym nurtem klasycyzmu. Na przeciwległym biegunie, pod wpływem rewolucyjnych wzorów francuskich, plasowała się zupełnie inna tendencja, oparta wprawdzie na osiągnięciach matematyki starożytnych Greków, ale wręcz utopijnie awangardowa, nawet według obecnych kryteriów. Reprezentantem tego kierunku był w Warszawie Simon Gottlieb Zug. Nie znalazł on uznania w oczach Stanisława Augusta Poniatowskiego, dla którego architekt był nazbyt nowoczesny.
Większość z najbardziej ambitnych projektów Zuga pozostała na papierze, a spośród zrealizowanych liczne nie przetrwały do naszych czasów. Po zniszczeniach wojennych z ruin dźwignięto wszakże dzieło najbardziej monumentalne – ewangelicko-augsburski Kościół Świętej Trójcy na Placu Małachowskiego. W chwili ukończenia w tysiąc siedemset osiemdziesiątym pierwszym roku była to najwyższa świątynia w Warszawie, której kopuła górowała nad całym otoczeniem. O jej misternej drewnianej konstrukcji, która spłonęła w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, opowiadano legendy. Galeria u podstawy latarni kopuły stała się z czasem ulubionym miejscem dla grafików, a później fotografów uwieczniających panoramy miasta, natomiast jest mniej wiadome, iż sto lat po zbudowaniu kościoła wieńczący go krzyż stał się zerowym punktem pomiarowym dla twórców wszystkich oficjalnych planów Warszawy i to aż po lata drugiej wojny światowej. Protestancki purytanizm wymagał oszczędności w stosowaniu dekoracji, dzięki czemu Zug mógł pofolgować sobie upragnionej czystości kompozycji. Sprowadził ją do elementarnych brył geometrycznych – walca, półkuli i prostopadłościanów. Surowość murów pokrytych rustyką i boniowaniem, imitacją kamiennej okładziny, tylko częściowo przełamał portyk wejściowy utrzymany w najbardziej ascetycznym z antycznych porządków – doryckim. Wystarczy porównać kościół choćby z łazienkowskimi pałacykami, aby zrozumieć, jak różne oblicza posiadał warszawski klasycyzm.
Epoka oświecenia i sztuka klasycyzmu przypadły na czasy, w których dogorywały feudalne stosunki społeczne, a rodził się świat kapitalizmu. W Warszawie mamy takie miejsce, w którym, jak w pigułce, możemy odnaleźć materialne ślady tych przemian.
Przy ulicy Senatorskiej stoi niepozorny barokowy pałac Małachowskich, którego paradny dziedziniec sięgał niegdyś do krakowskiego przedmieścia. Mistrz Canaletto utrwalił na jednej ze swych wedut wspaniały zespół bramny, wciśnięty między kamieniczki krakowskiego przedmieścia, nie istniał bowiem jeszcze wylot ulicy Miodowej. Gdy w latach osiemdziesiątych osiemnastego wieku posesję nabyli kupcy z Moraw, bracia Rösler i Gaspar Hurtig, nie zamierzali trwonić pieniędzy na utrzymanie wielkopańskiej rezydencji. Postanowili zatem w miejscu bramy wznieść ogromny dom dochodowy, którego projekt powierzyli Simonowi Zugowi. Po ukończeniu w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym kamienica całkowicie odcięła pałac od krakowskiego przedmieścia i fasada rezydencji pogrążyła się w cieniu dziedzińca, zredukowanego do ciasnego podwórza oskrzydlonego oficynami. Aby uniknąć monotonii szerokiej fasady, architekt podzielił ją na bliźniacze segmenty, nie pozbawiając wszakże elewacji jej integralności. Zastosowaną konwencję trudno jednak przypisać klasycyzmowi, a tym bardziej barokowi. Najbardziej przypomina ona pałace renesansowe z czternastego czy piętnastego wieku w kupieckiej Florencji, posiada więc czytelne przesłanie o przeznaczeniu budynku, który stał się jednocześnie domem handlowym, kantorem firmowym, rezydencją właścicieli i kamienicą czynszową. Wraz ze stojącym nieopodal pałacem Teppera, dom Rezlerów i Hurtiga uczynił wyłom w tradycji warszawskiej kamienicy, zapowiadając wielkomiejskie rozwiązania następnego stulecia. Rozpoczął się proces agresywnych, kapitalistycznych inwestycji w mieście, bezceremonialnie niszczących nawet najpiękniejsze dzieła wcześniejszych epok. Wśród iście rewolucyjnych rozwiązań w kamienicy na pierwszy plan wysuwa się kompozycja parteru, gdzie zostały rozplanowane sklepy z najbardziej luksusowym w mieście asortymentem towarów. Czego nie było aktualnie na składzie, można było zamówić, choćby był to najnowszy model karety z Londynu. Salony sprzedaży wymagały odpowiedniej oprawy i w ten sposób powstały pierwsze w Warszawie specjalnie zaprojektowane witryny sklepowe, zgrabnie sprzężone z wejściami. Zug zastosował tu motyw tak zwanej serliany, arkadowy otwór centralny ujęty niższymi, prostokątnymi. Nie były to jeszcze wielkie witryny, ale pierwszy krok w tym kierunku został zrobiony. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym przebito przedłużenie Miodowej do krakowskiego przedmieścia, odsłaniając nagie ściany szczytowe pałacu, kamienicy i jej oficyny. Architekt Józef Hus z wielką kulturą dorobił nowe elewacje, powtarzając wystrój tych historycznych, ale front starej rezydencji nadal pozostał niewidoczny.
Dopiero zniszczenia drugiej wojny światowej pozwoliły na radykalną zmianę. Zburzenie pozostałości przyulicznego skrzydła oficyny, w rezultacie czego mamy dziś wgląd w dawny pałacowy dziedziniec i widok na barokową fasadę z bodaj najpiękniejszym w mieście balkonem. Ale uwaga! Ociężałe bobaski dźwigające girlandę na attyce to powojenny dodatek, pozbawiony wdzięku jak cały realizm socjalistyczny królujący podówczas w sztuce.
Przez setki lat budowano w Warszawie mieszczańskie kamieniczki, w których lokowano mieszkania właścicieli, warsztaty pracy, magazyny oraz pokoje na wynajem. Epoka stanisławowska wraz z rozwojem nowoczesnego przemysłu, handlu i systemu bankowego wymagała wszakże stworzenia zupełnie nowego typu domu mieszkalnego. Wykreowano więc wielopiętrową kamienicę czynszową ze sklepami w parterze i oficynami na zapleczu. Aby zaobserwować proces zmian w tym kierunku, wystarczy porównać dwa obrazy z epoki. Pierwszy, namalowany przez Canaletta w pierwszych latach panowania króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, ukazuje kamieniczki krakowskiego przedmieścia w ich barokowej postaci z czasów królów Sasów. Obraz Zygmunta Vogla, namalowany przeszło ćwierć wieku później, uwidacznia nam, że domy urosły o kilka pięter, co świadczy o tym, iż przybyło lokali mieszkalnych.
Zmieniały się także kamieniczki mieszczańskie. Niektóre zachowywały dawną drobną skalę, jak kamienica heringowska przy tejże ulicy. Inne zaś dominowały nad całym otoczeniem i były projektowane przez wybitnych architektów, jak dom aptekarza Skalskiego autorstwa Efraima Schrögera. Wysmakowany klasycystyczny wystrój zdobił także wnętrza, niestety niezachowane, nadając im iście pałacowy charakter. Jedynym przykładem pałacowej kamienicy z tej epoki, w której przetrwało kilka reprezentacyjnych wnętrz, jest dom wybudowany przy ulicy Leszno, obecnej Alei Solidarności. Ale dobrze zachowane mury analogicznych obiektów możemy jeszcze zobaczyć w kilku innych punktach miasta. Na przykład przy Nowym Świecie jeden, gdzie charakterystyczna dekoracja fasady zdradza rękę Simona Gottlieba Zuga. Jeszcze zanim powstał obejrzany już przez nas dom Rezlerów i Hurtiga, dobry interes w wynajmie lokali zwietrzyły warszawskie zakony. Do naszych dni przetrwała jedna z najwcześniejszych czynszówek, w pełni oryginalna kamienica karmelicka przy ulicy Bednarskiej dwadzieścia trzy, dzieło Efraima Schrögera. Czasu jej powstania w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąty do tysiąc siedemset siedemdziesiąt jeden dowodzą dwie weduty Canaletta, ukazujące dom w rusztowaniach i tuż po ukończeniu.
Obecnie brakuje jedynie attyki wieńczącej środkowy segment fasady, a żeliwne balkony są dodatkiem z dziewiętnastego stulecia. Reszta jednak to rzadki na gruncie warszawskim autentyk, w tym dwa wejścia na drewniane klatki schodowe, które obsługiwały korytarze z licznymi małymi mieszkaniami. Najwyraźniej zakonnicy wynajmowali lokale na krótkookresowe stancje, a o ich znacznej liczbie świadczył najeżony kominami dach. Przy ulicy Mostowej szesnaście przetrwały autentyczne mury jeszcze jednej takiej czynszówki, wybudowanej dla zakonu dominikanów. Dziś, przechodząc przez bramę, ujrzymy mury kościoła, ale do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zobaczylibyśmy jedynie obudowane oficynami podwórze. Nosa do interesów miewali sami architekci, lokując zarobki w okazałych domach. Jedyny spośród tych największych, który odbudowano po wojnie, należał do Jakuba Fontany. Wspaniale zamyka perspektywę ulicy Freta, ale prawdziwie okazała elewacja jest zwrócona ku ulicy Zakroczymskiej. Apartamenty architekta znajdowały się na trzeciej kondygnacji, podczas gdy dwie dolne służyły sklepom i kantorom, a dwie górne najemcom mieszkań. Pod koniec rządów Stanisława Augusta Poniatowskiego to właśnie kamienice, obok coraz mniej licznych nowych pałaców, znacząco zmieniły oblicze centralnych ulic miasta, świadcząc o postępującej, jakże spóźnionej, emancypacji mieszczaństwa i narodzinach nowej warstwy społecznej – burżuazji.